Witam w programie o ukrytym narcyzmie i zapraszam do subskrypcji. Abyś był na bieżąco z nowymi odcinkami programu, możesz także przycisnąć dzwoneczek. W tym odcinku programu odpowiem na pytanie: jaka jest ulubiona długa tortura ukrytego narcyza? Język jest podstawową, świadomą formą komunikacji człowieka. Dzięki niej mamy fizyczną możliwość wyrażenia własnych uczuć i myśli. Jest ona także medium, za pomocą którego energia naszych myśli i serca jest komunikowana i przenoszona z jednej osoby do drugiej. Wielka jest siła języka, bowiem może on uzdrowić, ale także i zabić. Może przynieść wielką miłość, jak i wielką nienawiść. Życie i śmierć jest w rękach języka. Zły język plotkuje, obmawia, kłamie, szkodzi i niszczy. Dobry język jest najcenniejszym lekarstwem, które może dać nadzieję, wsparcie i nawet uratować życie. Kiedy mówimy, jesteśmy obecni, tu i teraz. Język jest magiczną formą przekazu mentalnej i emocjonalnej energii i powinna być użyta z największą ostrożnością. Dlatego często lepiej trzymać język za zębami i nie wywoływać wilka z lasu, a najlepiej trzymać się reguły, która mówi: myśl dobrze, mów dobrze i czyń dobrze. Jaka jest ulubiona długa tortura ukrytego narcyza? Ulubioną długą torturą ukrytego narcyza jest karanie cię ciszą, czyli celowe zaprzestanie komunikowania się z tobą w celu wywołania emocjonalnego dyskomfortu i bólu. Tutaj przymusowa cisza nie jest przysłowiowym złotem, ani nie jest użyta w celu zapobiegania konfliktu, ale jej główną motywacją jest tworzenie wewnętrznego, toksycznego monologu w osobie jej poddanej, w celu ogólnego osłabienia jej psychiki i zmuszenia jej do poddania się szkodliwym sugestiom narcyza. Słowa toksycznego narcyza ranią. Jego cisza łamie. Łamie naturalne psychologiczne systemy obronne naszego ciała mentalnego. Na pewno każdy z nas słyszał o naturalnym systemie obronnym naszego ciała fizycznego. Ale bardzo mało z nas wie i mówi o naturalnym systemie obronnym naszego ciała mentalnego, które ma za zadanie chronić nas przed wpływami negatywnych energii.
Wirus ukryty narcyzm chce przedostać się przez nasze naturalne, mentalne systemy obronne, które mają za zadanie zwalczanie i eliminację jakichkolwiek negatywnych obcych ciał, które mogą mu zaszkodzić. Należałoby tu wspomnieć fakt, że ukryty narcyz namierza osoby o osłabionym mentalnym systemie obronnym. Ukryty narcyz jest charakterem ekstremalnym. Znaczy to, że dla niego świat jest albo biały, albo czarny. Dlatego może on stosować dwa przeciwne w naturze formy manipulacji. Pierwsza charakteryzuje się nadmierną gadatliwością i powtarzaniem samego siebie. Mówię o niej w innym odcinku programu. Link podaję poniżej. Tytuł audycji: Hegemonia lęku. Zapalanie gazu. Przeciwieństwem zapalania gazu jest karanie ciszą, która polega na totalnym zaprzestaniu jakiejkolwiek komunikacji, milczeniem, ignorowaniem drugiej osoby, zaprzestaniem dawania jej jakiejkolwiek uwagi, zachowując się, jakby ona zupełnie nie istniała. Ta technika manipulacji jest szczególnie toksyczna dla dzieci, których młody umysł nie jest zdolny do obiektywnego przetworzenia sytuacji i dla których rodzic jest osobą, od której zależy ich życie mentalne, emocjonalne i fizyczne. Toksyczne matki i ojcowie bezlitośnie wyżywają się psychicznie na swoich dzieciach, zabierając im pewność siebie i często wolę do życia. Dwie przeciwne w naturze techniki manipulacji, jakimi jest karanie ciszą i zapalanie gazu, mają na celu osiągnięcie tych samych efektów. Ciche traktowanie może trwać dni, tygodnie, a nawet. Każdy z nas angażuje się czasami w ciche traktowanie. Różnicą pomiędzy normalnym człowiekiem a ukrytym narcyzem jest taka, że stosuje on ciche traktowanie ze świadomą intencją emocjonalnego ranienia drugiej osoby. Zdrowy człowiek wycofuje się z konwersacji z partnerem, ponieważ naprawdę jest zraniony i nie potrafi mówić o swoich uczuciach. Przymusowa cisza ukrytego narcyza jest formą przemocy mentalnej i emocjonalnej. Formą destruktywnego, przymusowego milczenia, które może być użyte w następujących celach.
Aby znacznie osłabić Twój naturalny, mentalny system obronny. Aby zbadać Twoje granice. Aby zaburzyć Twoją percepcję rzeczywistości i wprowadzić gęstą mentalną mgłę w Twoim umyśle, w której narcyz przedstawia siebie jako jedynego, który widzi prawdę, co ma na celu osłabienie i wprowadzenie poczucia niewiary w Twoje siły intuicji i intelektu. Do uzyskania całkowitej władzy i kontroli nad Twoim umysłem, a w tym i zachowaniem. Aby anulować Twoje uczucia i Twoje potrzeby. Aby zminimalizować albo wymazać z pamięci nadużycia, których był autorem. Aby postawić siebie w miejscu ofiary, a ciebie w roli winnego, czyli odwrócić kota ogonem i wzbudzić w tobie poczucie winy, aby uniknąć odpowiedzialności za swoje czyny. Aby dostać coś, co chce. Aby wywołać i nakarmić się twoim lękiem. Aby obniżyć efektywność działania i wykonywania twoich czynności. Aby wycofać się z obietnic, które wcześniej dał. Aby zasiać w twoim umyśle niszczące ziarna wątpliwości w samego siebie i bardzo toksycznego wewnętrznego monologu, który ma za zadanie wypalić głębokie dziury w twoim mentalnym i emocjonalnym systemie obronnym i wprowadzić samodestruktywne wzorce myślowe i nauczyć się zwalczania prawdziwego samego siebie, który jest najefektywniejszym sposobem na osiągnięcie totalnej władzy nad tobą we wszystkich warstwach twojego życia. Aby zdewastować twoje uczucia i nauczyć cię posłuszeństwa. Nawet jeśli wiesz, że ukryty narcyz stosuje metodę cichego traktowania w celu zranienia twoich emocji, często nadal jest ciężko pozbyć się uczuć frustracji i bólu. Dlaczego? Ponieważ każdy normalny człowiek ma potrzebę przebywania i połączenia się z innymi ludźmi. Ciche traktowanie aktywuje ścieżki bólu w naszym mózgu. M R I jest maszyną, która bierze zdjęcia, które opisują, co się dzieje i gdzie się dzieje w naszym mózgu. Doktorzy odkryli, że uczucia wywołane cichym traktowaniem aktywują te same części mózgu, które są związane z fizycznym bólem.
Czyli innymi słowami, ciche traktowanie rzeczywiście boli. Emocjonalny ból jest silniejszy od fizycznego. Pomyśl. Przywołanie do pamięci fizycznego bólu nie jest tak łatwe, jak przywołanie wspomnień o bolesnej przeszłości, które mogą w rezultacie wywołać więcej nieprzyjemnych uczuć. Dlaczego? Ponieważ rany naszego ciała fizycznego się goją, w przeciwieństwie do nieopatrzonych, nadal sączących się ran ciała emocjonalnego. Myślenie czy odczuwanie bólu emocjonalnego rani głębiej niż myślenie czy odczuwanie bólu fizycznego. Ciche traktowanie jest formą pasywnej agresji i jest związane z impulsem wewnętrznej złości. Badania udowodniły, że ludzie, którzy są odcięci od społeczeństwa, mają o wiele większe tendencje do agresji i wpadania w złość. Ukryty narcyz jest wirusem mentalnym, który jest formą inteligentnej świadomości, która liczy na sprowokowanie u ciebie tymczasowej emocjonalnej niestabilności, co prowadzi do twoich wybuchów złości, które ukryty narcyz wykorzystuje następnie w celu udowodnienia ci, że ty masz źle poukładane w głowie i pomaga mu jednocześnie w rozdwojeniu twojej rzeczywistości i zachwianiu twojej równowagi psychicznej. Relację z ukrytym narcyzem można porównać do nawyku gamblowania. Kiedy ukryty narcyz przypadkowo bombarduje cię jego uczuciami i następnie zabiera ci swoją uwagę, działa on w rzeczywistości tak jak maszyna do gamblowania, ponieważ to zachowanie aktywuje centra nagrody i nawyku w twoim mózgu. Chcesz wrzucać więcej monet do maszyny, pomimo tego, że w rzeczywistości generalnie wszystko przegrywasz. Ukryty narcyz od czasu do czasu zasypie cię swoimi rzekomymi uczuciami miłości i poświęci ci uwagę tylko z jednego powodu: aby osaczyć twój umysł i zmotywować cię do kontynuowania twoich mentalnych, emocjonalnych i fizycznych inwestycji. W rzeczywistości jesteś po prostu grany i oszukiwany. Innymi słowami, wszystko, co inwestujesz w związek z ukrytym narcyzem, jest inwestycją straconą, z której jedynie możesz wyciągnąć życiowe lekcje i zacząć pracę nad samym sobą.
Ukryty narcyz gra na twoich emocjach, jak na instrumencie, i chce, żebyś tańczył do jego muzyki. Dla niego jesteś jedynie żywicielem, baterią i zasilaczem. Dla ukrytego narcyza relacja z partnerem czy z rodziną jest formą mentalnej i emocjonalnej zimnej gry, która ma na celu dać mu energię niezbędną do jego replikacji. Ukryty narcyz jest wirusem, który potrzebuje negatywnej energii do funkcjonowania i życia i zrobi wszystko, aby ją uzyskać. Dla ciebie cisza jest bardzo męcząca, dla ukrytego narcyza jest ona przyjemnością. Twoją motywacją na zaprzestanie milczenia jest wprowadzenie pokoju i szczęścia, czyli obniżenie negatywnego napięcia emocjonalnego. Motywacją ukrytego narcyza jest zwiększenie stopnia negatywnego natężenia emocjonalnego. Ukryty narcyz chce, żebyś ty pierwszy przerwał milczenie, co byłoby dla niego dowodem twojej wielkiej słabości, o którą tak zawzięcie walczy. Przyznając się do winy, nie będąc tak naprawdę winny, okłamujesz samego siebie i przyczyniasz się do potwierdzenia fałszywej rzeczywistości narcyza, co zaczyna w twoim umyśle niebezpieczny proces rozdwajania twojej rzeczywistości i wprowadza ciebie w hipnotyczny stan mentalnej ślepoty, która przejawia się zwiększeniem ilości twojej mgły mentalnej i obniżeniem zdolności ostrego mentalnego widzenia. Przyznanie się do czegoś, czemu nie jesteś winny, jest formą wewnętrznej zdrady samego siebie. Ukryty narcyz uwielbia czuć twój emocjonalny ból, który jest jego osobistym narkotykiem, od którego jest głęboko uzależniony. Chce on torturować cię ciszą i zmusić cię do błagania go o przebaczenie, kiedy on sam był wszystkiemu winien, płakania i proszenia go o danie ci uwagi i zaprzestanie milczenia. Ukryty narcyz często odizoluje swoje ofiary od zewnętrznego otoczenia, od rodziny, przyjaciół, co pomaga mu w zakotwiczeniu w umysłach swoich ofiar toksycznych ziaren i zapewnia mu totalną kontrolę nad ich umysłem.
Ukryty narcyz jest zaciętym wrogiem otwartej, szczerej komunikacji i zawsze tworzy bariery, które sam nazywa barierami nie do przejścia, w celu zablokowania kontaktów międzyludzkich. Do osiągnięcia tego rezultatu używa on strategii patologicznego oczerniania osób w kłamliwy i niszczący sposób. Jak sobie radzić z przymusowym milczeniem? Po pierwsze, powiedz sobie głośno i jasno: ukryty narcyz nigdy się nie zmieni. Dla twojego dobra i jeśli jesteś w stanie, zerwij kontakt z toksycznym narcyzem i odizoluj się od niszczącej ciebie dynamiki tego kontaktu. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, jedynym sposobem na polepszenie twojej sytuacji jest zainwestowanie czasu w samego siebie i zmienienie twojego mentalnego i emocjonalnego nastawienia do cichego traktowania. Prawdą jest, że jeśli chcesz widzieć zmiany, musisz zacząć pracę nad sobą. Poświęć sobie samemu czas i uwagę. Najważniejszym obowiązkiem w twoim życiu jest poznanie samego siebie i pokochanie samego siebie z całej twojej duszy, z całego twojego serca i z całych twoich sił oraz wykorzenienie i wrzucenie w ogień wszystkich kłamstw zasianych w twoim umyśle przez ukrytego narcyza. Zapewniam cię, jeśli poświęcisz samemu sobie czas i zainwestujesz swoje siły mentalne, emocjonalne i fizyczne w celu polepszenia siebie, będzie to czas najlepiej przez ciebie spędzony. Jeśli masz niski samowizerunek, jest to oznaką, że bardzo mało albo wcale nie znasz samego siebie i uwierzyłeś w toksyczne kłamstwa narcyza. Naucz się żywić siebie samą miłością. W czasie karania ciszy obserwuj, ale nie absorbuj. Zapytaj tylko samego siebie. Co ja potrzebuję w tym momencie, aby czuć się dobrze? Pamiętaj, dlaczego ukryty narcyz wywołuje ciche traktowanie. Podczas cichego traktowania skup się na samym sobie. Przestań się pytać samego siebie. Może coś źle powiedziałam. Dlaczego on się tak zachowuje? Czego on potrzebuje? Czy może coś źle zrobiłam? Co mogę zrobić, aby polepszyć sytuację?
Może się sama nie widzę. Może ma rację, nie powinnam. Przestań wątpić w samego siebie i wsłuchaj się w głos twojej własnej intuicji, która zawsze ci mówi prawdę. Zajmij się samym sobą. Zrób coś, co lubisz. Jeśli narcyz nie odizolował cię od rodziny i przyjaciół, otocz się ludźmi i przenieś swoją uwagę od toksycznej sytuacji. Możesz powiedzieć narcyzowi bez emocji. Nie chcesz ze mną rozmawiać? No to jest ze mną w porządku. I odejdź. I zajmij się czymś pozytywnym, co poprawia ci humor. W ten sposób odcinasz narcyza od żywienia się twoim emocjonalnym bólem. Pozwól sobie się rozluźnić. Pozwól sobie poprawić ci twój humor i samopoczucie. Idź na spacer, zrób ćwiczenia, zajmij się czymś, co lubisz, a zobaczysz, jak twoja pozytywna energia wzrośnie. Technika samodbania o własne samopoczucie skróci znacznie czas karania ciszą, ponieważ narcyz nie będzie otrzymywał tego, czego chce. W czasie karania ciszą twoim największym wrogiem nie będzie narcyz, ale głos twojego bezwzględnego wewnętrznego krytyka, który nieproporcjonalnie do sytuacji zacznie obsypywać cię zarzutami, próbując wzbudzić w tobie wątpliwości i poczucie winy. Obserwuj go jako oddzielną od siebie osobę i zobacz, jak on się tak naprawdę zachowuje. Czy to, co mówi, ma sens? Czy może znacznie wyolbrzymia sytuację? Zauważ, w jaki sposób czasami nieprzyjacielsko z tobą rozmawia. Wytłumacz mu, że się myli w swoich ostrych ocenach sytuacji i że gdyby tak naprawdę miał w interesie twoje największe dobro, nie próbowałby cię tak bardzo dołować, ale dałby ci wyrozumienie i emocjonalne wsparcie, które prowadziłoby do polepszenia twojego samopoczucia. W czasach przymusowej ciszy masz za zadanie z największą miłością, z największym wyrozumieniem i całą szczerością ćwiczyć pozytywne, budujące konwersacje z samym sobą.
Pamiętaj, to, co mówisz samemu sobie, jest najważniejsze na całym świecie. Zawsze i wszędzie kochaj samego siebie ze wszystkimi twoimi myślami, ze wszystkimi twoimi słowami i z każdym twoim działaniem.